Szanowni Państwo, prezydent Rzeczypospolitej Polskiej, pan Andrzej Duda. Szanowny Panie Prezydencie, dostojni goście, Szanowni Państwo. Witam Państwa na uroczystości, podczas której prezydent Rzeczypospolitej Polskiej dokona na wniosek prezesa Rady Ministrów zmian w składzie Rady Ministrów. Serdecznie witam wicemarszałek Sejmu Rzeczypospolitej Polskiej, panią Małgorzatę Gosiewską. Prezesa Rady Ministrów, pana Mateusza Morawieckiego wraz z wiceprezesami i członkami Rady Ministrów oraz kierownictwem Kancelarii Prezesa Rady Ministrów. Szefa Kancelarii Senatu, pana Adama Niemczewskiego. Szczególnie serdecznie witam pana premiera, pana wicepremiera oraz panów ministrów, którzy za chwilę z rąk pana prezydenta odbiorą akty powołania i odwołania. Witam wszystkich dostojnych gości przybyłych na dzisiejszą uroczystość. W spotkaniu uczestniczą pani Grażyna Ignaczak-Bandych, szef Kancelarii Prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej wraz z ministrami oraz kierownictwem Kancelarii Prezydenta. Szanowni Państwo, na podstawie artykułu 161 Konstytucji Rzeczypospolitej Polskiej na wniosek Prezesa Rady Ministrów postanowieniami Prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej z dnia 6 kwietnia 2023 roku odwołany został pan Mateusz Morawiecki, prezes Rady Ministrów z urzędu Ministra Cyfryzacji. Odwołany został pan Henryk Kowalczyk ze składu Rady Ministrów, z urzędów wiceprezesa Rady Ministrów oraz ministra rolnictwa i rozwoju wsi i jednocześnie powołany w skład Rady Ministrów na urząd wiceprezesa Rady Ministrów. Proszę pana premiera o złożenie przysięgi.
Obejmując urząd wiceprezesa Rady Ministrów, uroczyście przysięgam, że dochowam wierności postanowieniom Konstytucji i innym prawom Rzeczypospolitej Polskiej, a dobro Ojczyzny oraz pomyślność obywateli będą dla mnie zawsze najwyższym nakazem. Tak mi dopomóż Bóg.
Proszę o podpisanie roty przysięgi. Dziękuję, panie premierze. Powołany został pan Janusz Cieszyński w skład Rady Ministrów na urząd Ministra Cyfryzacji. Proszę pana ministra o złożenie przysięgi.
Obejmując urząd ministra cyfryzacji, uroczyście przysięgam, że dochowam wierności postanowieniom Konstytucji i innym prawom Rzeczypospolitej Polskiej, a dobro ojczyzny oraz pomyślność obywateli będą dla mnie zawsze najwyższym nakazem. Tak mi dopomóż Bóg.
Proszę o podpisanie roty przysięgi. Dziękuję, panie ministrze. Powołany został pan Robert Telus w skład Rady Ministrów na urząd Ministra Rolnictwa i Rozwoju Wsi. Proszę pana ministra o złożenie przysięgi.
Obejmując urząd ministra rolnictwa i rozwoju wsi, uroczyście przysięgam, że dochowam wierności postanowieniom Konstytucji i innym prawom Rzeczypospolitej Polskiej, a dobro ojczyzny oraz pomyślność obywateli będą dla mnie zawsze największym nakazem. Tak mi dopomóż Bóg.
Proszę o podpisanie roty przysięgi. Dziękuję, panie ministrze. Uprzejmie proszę pana prezydenta o zabranie głosu.
Wielce szanowny panie premierze, pani marszałek, szanowny panie wicepremierze, szanowne panie i panowie ministrowie, wszyscy dostojni przybyli goście, szanowni państwo parlamentarzyści, wszyscy wielce szanowni państwo obecni tutaj dzisiaj na sali, na tej ważnej uroczystości, ważnej. Cieszę się, że dopełniamy, panie premierze, panie wicepremierze, panowie ministrowie, tego ważnego aktu, jakim jest dokonanie zmian w rządzie Rzeczypospolitej teraz, przed tym okresem przerwy, jaki jest związany ze zbliżającymi się już dosłownie do nas za moment świętami Wielkiej Nocy. To dobra decyzja, panie premierze, żeby tą dzisiejszą uroczystość, a także rzecz jasna związane z nią decyzje formalne zostały dokonane w sposób przemyślany, ale zdecydowany i szybki, tak aby nasi rodacy w tych trudnych czasach, w jakich dzisiaj jesteśmy, w jakich pan premier razem ze swoimi współpracownikami na co dzień musi prowadzić polskie sprawy, aby nasi rodacy byli spokojni, że te sprawy są prowadzone, że resorty są obsadzone, że osoby, które mają rozpocząć swoją pracę w rządzie, Te prace rozpoczynają, mają ku temu pełną legitymację formalną i nie są to tylko jakieś medialne pogłoski czy polityczne spekulacje, ale są to rzeczywiste posunięcia ustrojowe zgodne z zapisami naszej konstytucji, które stanowią ważny element funkcjonowania państwa, ale zarazem są gwarancją jego stabilności. Mówię to z punktu widzenia Urzędu Prezydenckiego, którego jednym z naczelnych obowiązków, jakie dla prezydenta Rzeczypospolitej zapisane są w Konstytucji, jest dbanie o ciągłość władzy państwowej. To jest dbania o ciągłość władzy państwowej, szybka realizacja zmian na najważniejszych stanowiskach związanych z kierowaniem państwem, z kierowaniem sprawami publicznymi. Bardzo dziękuję panu premierowi za tą decyzję, dziękuję za ten czas prowadzenia także własną ręką spraw Ministerstwa Cyfryzacji, oprócz kierowania całym rządem. Uśmiechaliśmy się tutaj, że pan premier zostaje odwołany, ale chcę panu premierowi bardzo podziękować za to, że pan premier zdecydował się zakończyć czas, w którym, można powiedzieć, diagnozował przygotowanie pana ministra Cieszyńskiego do pełnienia tej jakże ważnej funkcji. Mówię diagnozował, bo wszyscy doskonale wiemy o tym, że w praktyce pan minister tymi sprawami związanymi z cyfryzacją Rzeczypospolitej zajmował się od dłuższego czasu. Wiemy również doskonale, że pod nadzorem pana premiera wykonywał te zadania bardzo dobrze. Dziś w pełni, można powiedzieć, jest nie tylko przygotowany, co pokazał ten czas, ale nie tylko ma doświadczenie, ale również ma bardzo wielkie zdolności do tego, by te zadania sprawnie realizować. Udowodnił to przez ten czas i z czystym sumieniem można mu dzisiaj te zadania formalnie powierzyć do wykonywania jako ministrowi konstytucyjnemu w rządzie Rzeczypospolitej Polskiej. Panie ministrze, powiedziałem to panu ministrowi bezpośrednio, wręczając nominację, ale mówię to teraz publicznie w wystąpieniu. Dziękuję za dotychczasową służbę dla ojczyzny, za dotychczasowe działania cyfryzacyjne, które przyniosły bardzo dobre efekty. Polska jest jednym z krajów, gdzie cyfryzacja jest najbardziej rozwinięta w skali, śmiało można powiedzieć, europejskiej, a to oznacza, że zarazem i w skali światowej. Bardzo wiele procesów cyfryzacyjnych nastąpiło właśnie dzięki Pana działaniom, dzięki Pana pracy. Jestem za to ogromnie wdzięczny. Powiem tak, z tą nominacją po złożeniu tego ministerialnego ślubowania prosimy o jeszcze. Prosimy o kontynuację tego ważnego dzieła. Nie mam żadnych wątpliwości, że będzie ono kontynuowane znakomicie. Panie premierze, dziękuję za lata, można powiedzieć, pracy na Urzędzie Ministra Rolnictwa i Rozwoju Wsi. Bardzo ważnym miejscu. W miejscu, w którym W ogromnym stopniu decyduje się o dzisiejszym rozwoju Rzeczypospolitej. Niejednokrotnie powtarzałem te słowa i są one dzisiaj w jakimś sensie, można powiedzieć, oczywistością, że rolnictwo staje się jednym z fundamentów naszej gospodarki. Rolnictwo rozwijające się, rolnictwo, które cały czas się unowocześnia, rolnictwo, które jest dla Polski coraz silniejszą częścią nie tylko w sensie wewnętrznym, ale także i w sensie zewnętrznym, jako że stanowi coraz większą gałąź także i naszego eksportu. Także dzięki polskiemu rolnictwu, a mianowicie dzięki polskiej żywności, dzięki naszym produktom rolnym, jesteśmy coraz bardziej rozpoznawalni w świecie jako solidna, dobra marka. Dziękuję panu ministrowi ogromnie za ten czas prowadzenia tych rolniczych spraw. Czas bardzo trudny, czas także i ogromnych wstrząsów i wielkich niepokojów, bo wszyscy wiemy, że po pandemii koronawirusa, kiedy przecież przeżywaliśmy ogromnie kryzysowe sytuacje, także i na rynku żywnościowym, kiedy trzeba było wielokrotnie zapewniać obywateli, że Polska jest absolutnie samowystarczalna żywnościowo i nie trzeba się obawiać tego, że żywności zabraknie. Kiedy potem wydawało nam się, że przyjdzie czas spokoju, pandemia minie, będziemy mogli wrócić do normalnego funkcjonowania, wybuchła wojna w wyniku rosyjskiej agresji, powiedzmy sobie to otwarcie z punktu widzenia rynku żywnościowego, rolnego, na spichlerz Europy. Na spichlerz Europy, jakim jest Ukraina. Wszyscy wiemy, co tam się dzieje, wszyscy wiemy o rabunku, jakiego Rosja dokonywała z magazynów, w których zgromadzone były płody rolne Ukrainy. Wszyscy wiemy o płonących gospodarstwach, wszyscy wiemy o płonących plonach na Ukrainie, wszyscy wiemy o problemach i obawach ogromnych, jakie wielka część świata miała przed zakończeniem sezonu ostatnich zbiorów, co będzie z żywnością, która z Ukrainy zasilała ogromną, ogromną część świata. W tych wszystkich sprawach także i pan minister w przestrzeni międzynarodowej działał. W tych wszystkich sprawach było występujących ogromnie wiele czynników ryzyka. Można byłoby długo mówić o tym, bo tak wielka dyskusja jest ostatnio na temat cen zbóż. Tak, ale jeżeli ktoś chce dyskutować na ten temat rzetelnie, to proszę, żeby wziął wykres i popatrzył na te ceny na przestrzeni ostatnich 2 lat chociażby. A wówczas zobaczy, jaka była ta cena dokładnie o tej porze zeszłego roku. Jaka była ta cena przed rozpoczęciem rosyjskiej agresji na Ukrainę. Niech porówna sobie, jaki był przebieg tych wszystkich procesów cenowych i kiedy ta cena rzeczywiście i przez jak długi okres była najwyższa. W istocie wiemy o tym, że na rynkach światowych miał miejsce późną jesienią z początkiem sezonu zimowego swoisty pik Przed końcem zeszłego roku po prostu pik cenowy, kiedy te ceny nagle wyskoczyły, później zaraz gwałtownie spadły i dzisiaj utrzymują się na poziomie znacznie niższym niż były tuż przed końcem zeszłego roku, ale jednak wyższym niż były rok temu. O tej samej porze, tak jak dziś, odpowiedniej. I w związku z tym jest wiele problemów, jest wiele niepokojów, sprawy muszą być prowadzone. Dziękuję panu premierowi, dziękuję panom ministrom za to, że wczoraj prowadzili na ten temat rozmowy z naszymi gośćmi z Ukrainy, z panem prezydentem Wołodymirem Zełenskim, z przedstawicielami jego administracji i rządu ukraińskiego. Trzeba podjąć w tym zakresie działania po obydwu stronach granicy, aby zacieśnić kontrolę, aby też zwiększyć kontrolę nad tymi przepływami zboża z Ukrainy na przyszłość, aby nie dochodziło także i na naszym obszarze do spekulacji cenowych w tym zakresie, aby nie dochodziło też do różnego rodzaju działań, które w wielu, wielu przypadkach wiążą się także i ze złamaniem prawa. Doskonale o tym wiemy. Dziękuję za te rozmowy. Ja także tutaj z panem prezydentem Wołodymirem Zełenskim na ten temat rozmawiałem w czasie naszego spotkania w cztery oczy. Zwracałem mu na to uwagę, mówiłem, że jest to dzisiaj dla nas problem, dla naszego rolnictwa i że na przyszłość musimy te kwestie poprowadzić sprawniej. Prawda jest taka, że pierwszy raz mamy do czynienia z taką sytuacją. Nigdy jeszcze zboże z Ukrainy w tak ogromnej ilości nie przechodziło granicy w tym kierunku. No ale jest to związane z sytuacją tą, że trzeba było jakimiś drogami to zboże w kierunku krajów potrzebujących prowadzić. Na przyszłość musimy podjąć działania, które będą zabezpieczały interesy polskich rolników w jeszcze większym stopniu niż działo się to do tej pory. Cieszę się, że pan premier, że panowie ministrowie razem z naszymi ukraińskimi partnerami już te działania rozpoczęli i będą się one toczyły po obydwu stronach granicy. Panie ministrze, nowe zadania ministrem konstytucyjnym rolnictwa pan minister, pan poseł jeszcze nie był, pan przewodniczący, ale sprawy rolnicze są mu doskonale znane. Jest nie tylko praktykiem, ale jest także i człowiekiem, który od wielu lat w polskiej polityce sprawami rolnictwa się zajmuje. Niezwykle doświadczonym parlamentarzystą, wieloletnim członkiem i przewodniczącym Komisji Rolnictwa w naszym Sejmie.
Panie ministrze, nie mam wątpliwości, że pan minister da sobie radę. Wiem także, że panowie ministrowie tutaj z panem premierem jesteście w dobrych relacjach, jesteście kolegami z ław parlamentarnych od wielu lat, współpracowaliście ze sobą do tej pory. Nie mam żadnych wątpliwości, że ta współpraca będzie się nadal dobrze układała i nie mam żadnych wątpliwości, że pan minister może też liczyć na wsparcie pana premiera, na radę, na dobrą współpracę, jako że pan premier nadal będzie realizował swoje zadania w ramach rządu Rzeczypospolitej. Myślę, że będziecie razem tworzyli ten wspólnie efekt synergii, jeżeli chodzi o wspieranie polskiego rolnictwa i nie mam żadnych wątpliwości, że naszemu rolnictwu, że polskim rolnikom pana służba w tej nowej roli, ale zarazem z tym wsparciem doświadczenia pana premiera polskiemu rolnictwu i polskim rolnikom dobrze się przysłuży. Gratuluję wszystkim państwu. Wykorzystam ten moment do tego, żeby pożyczyć wesołych świąt, spokojnych. Cieszę się, tak jak powiedziałem, panie premierze, że dopełniamy tych konstytucyjnych działań związanych z zapewnieniem ciągłości władzy państwowej, obsady tego niezwykle ważnego stanowiska, jakim jest stanowisko ministra rolnictwa. To bardzo dobra wiadomość, myślę, dla polskich rolników i w ogóle dla naszego rynku. Życzę Państwu spokojnych świąt. Wierzę w to, że upłyną one pod znakiem spokojnej refleksji, ale także pod znakiem takiej nowej energii. Ta nowa energia jest, można powiedzieć, znakiem firmowym świąt Wielkiej Nocy. To są święta, które od strony religijnej, od strony wiary są świętami zwycięstwa życia nad śmiercią, przejścia do nowego życia, zmartwychwstania Chrystusa, tego wszystkiego, co jest wielkim symbolem i wielką mocą świąt Wielkiej Nocy, w szczególności dla nas, ludzi wierzących. Ale one odbywają się w nieprzypadkowym czasie, one odbywają się w czasie początku wiosny, kiedy właśnie świat po okresie zimowym budzi się do życia, kiedy wszystko nabiera nowej energii i zaczyna tą energią tryskać. Niech tak będzie także i w waszej działalności. Na święta życzę spokojnego czasu, a po świętach dobrej energii i dobrych efektów pracy. Wszystkiego dobrego. Gratuluję.
Dziękuję, panie prezydencie. Szanowni państwo, na tym kończymy oficjalną część uroczystości. Panów premierów oraz panów ministrów zapraszam jeszcze do pamiątkowego zdjęcia z panem prezydentem.